Jak wiadomo, już od dłuższego czasu nowe zasady odbioru odpadów w myśl tak zwanej ustawy śmieciowej obowiązywać będą od pierwszego lipca. Wtedy też całkowita odpowiedzialność za gospodarkę odpadami leżeć będzie po stronie gmin. Na mocy uchwały podjętej przez radnych miejskich za niesegregowane śmieci zapłacimy w Wieluniu dwanaście złotych, zaś za segregowane siedem. Co zatem nowego w tej sprawie?
Tutaj na terenie gminy nie chcieliśmy zmieniać, chcieliśmy zmienić jak najmniej i dlatego gniazda do selektywnej zbiórki odpadów zostaną, zostaną nawet rozszerzone, czyli zwiększy się ich, ich liczba. Zostaną wprowadzone pojemniki na odpady bio.
A więc do trzech kolorowych pojemników na segregowane odpady, szkło, papier i plastik dołączy też czwarty, brązowy, na tak zwane mokre odpady, czyli resztki jedzenia, obierki po ziemniakach i tak dalej.
Będziemy chcieli też my, zachęcać wszystkich mieszkańców do selektywnej zbiórki odpadów. Będzie to nie tylko korzyść ekologiczna, czyli będzie odpowiedni, odpowiedni poziom odzysku odpadów. Te odpady będą trafiać do, do odpowiednich tak zwanych recyklerów, czyli, czyli plastik będzie trafiał do, do, do granulacji i wtedy wytwarzane z niego na przykład będą bluzy polarowe, papier będzie trafiał do papierni, szkło do, do, do produkcji nowego szkła, czyli będzie to jakby korzyść dla środowiska. Ale chodzi tutaj również o, o wymierny efekt dla naszych kieszeni. Odpady, jeśli będzie, zdecydujemy się zbierać je selektywnie, będzie to dla nas taniej.
W związku z tym gmina Wieluń przygotowuje dla mieszkańców specjalny informator śmieciowy. Co się w nim znajdzie?
Jest to ulotka pod tytułem Rewolucja śmieciowa, co mnie czeka jako mieszkańca, gdzie mamy pokrótce opisane dwa modele zbiórki dla mieszkańców zabudowy jednorodzinnej. Jest też rysunek, który przedstawia, jak, jak mamy segregować odpady w zabudowie wielorodzinnej, jak postępować z odpadami tak zwanymi problematycznymi, gdzie i jak się można pozbyć chemikaliów, przeterminowanych leków, zużytych akumulatorów, zużytego sprzętu elektronicznego, elektrycznego, mebli, odpadów wielkogabarytowych, odpadów budowlanych. Mamy też częstotliwość odbioru odpadów. Będzie też przygotowana, właściwie jest już przygotowana krótka informacja na temat tego, co możemy wrzucać do poszczególnych rodzajów pojemników, czego nie wrzucamy, na co zwrócić uwagę.
Informator będzie dostępny w całym urzędzie miejskim. Specjalne plakaty informujące o tej sprawie pojawią się również na słupach ogłoszeniowych w mieście. Ale na tym nie koniec. Kolejna ważna sprawa dotyczy ogłoszenia przetargu na wywóz śmieci. Gmina jest w trakcie jego przygotowania.
Wbrew pozorom nie jest to łatwe, bo muszą tam się zawrzeć wszystkie te zapisy, które pozwolą firmie bezproblemowo te, to zadanie wykonywać. Musimy też to tak zrobić, żeby, żeby nie było jakby wątpliwości co do poszczególnych zadań zakresu.
Trudno powiedzieć, jak, jakie będzie, jakie będzie rozstrzygnięcie.
Do przetargu oprócz już funkcjonujących spółek będzie mógł przystąpić niemal każdy. Kto zatem od pierwszego lipca wywiezie nasze śmieci? Kto na tym zyska? Kto straci? W gminie Wieluń może to być należące w stu procentach do gminy przedsiębiorstwo komunalne, ale niekoniecznie. Firma w rozesłanym do wieluńskich mediów komunikacie niepokoi się całą sprawą. Dlaczego? Spółki komunalne mogą nie mieć szans w starciu z gigantami branży śmieciowej. Duże firmy, chcąc zdominować rynek, mogą wygrywać przetargi, zaniżając ceny usług, na które nie mogą sobie pozwolić spółki takie jak na przykład przedsiębiorstwo komunalne. Jaki los czeka je po ewentualnym przegranym przetargu na wywóz śmieci? Przegrana w przetargach dla wielu z nich może oznaczać ich zamknięcie lub znaczące straty finansowe. Zakład Oczyszczania Miasta Przedsiębiorstwa Komunalnego Spółka z o o w Wieluniu zatrudnia dwadzieścia trzy osoby. Do dyspozycji ma dziewięć specjalistycznych samochodów, składowisko odpadów śmieci oraz linię do segregacji odpadów i kompostownię. Nie wiadomo, czy te zasoby po pierwszego lipca pozostaną wykorzystane, czy też zostaną unieruchomione, generując jednocześnie koszty, pisze w komunikacie firma. W wielu gminach przegrany przez zajmujące się odbiorem śmieci spółki i zakłady budżetowe przetarg oznaczać będzie konieczność zwrotu dotacji przyznanej na zakup sprzętu. Gmina Wieluń taką dotację otrzymała na budowę linii do segregacji śmieci.